Siema, siema, z tej strony YOLO GAME.
I ja to mini.
I dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta. Od razu na początek trochę drewna sobie zebraliśmy. Chodź, przejrzymy może najpierw wszystkie domki.
No, tylko najpierw którego zaczynamy? Od kowala domu.
Nie, chodź tu najpierw.
Czekajcie, no bo mojego taty mama. Halo? Cześć babcia.
Dobra, jesteśmy z powrotem, bo mojego mamy, mojego taty mama dzwoniła.
Tak, zapraszamy. To taką, to tak zrobiliśmy.
Co to?
Teraz idziemy do kowala?
No, chodź do kowala.
No, czekaj.
A, właśnie, zawsze u kowala jest...
Czekaj!
O kurde, zbieraj te drewno. Zbieramy drewno.
Co tu jest drewno? Długo się tak kopię.
Dobra, chodź na razie do kowala.
No czekaj. Czekaj, gdzie ty jesteś już? Tu kowala coś chyba jest. A zawsze coś jest skrzynka u kowala, czekaj.
No.
A może będzie tak podwójna skrzynka nowa. No.
No, ostatnio mieliśmy takiego fuksa z tych skrzynek.
No. Gdzie ty jesteś? Gdzie jest ta skrzynka?
Ja zaraz będę dobił też.
Czekaj do mnie. Ja jeszcze nawet...
Ja już jestem prawie u kowala.
Czekaj, Kacper. Mój brat siadł siadł uparcie.
Co to?
Czekaj. Zobaczysz.
Dobra, na razie nie wchodzimy tam.
Bo ja wchodzę do kowala. Żartuję.
Podwójna skrzynka pewnie.
No.
Na serio?
Au! Utknąłem się.
Odejdź kawałek.
O, dzięki. No. Ta podwójna skrzynka. A co tam jest? Mm. O, fuck. Nie domyślałem się. I patrz, co jest w tej skrzynce. Dziś to ja sobie zbieram. Mieczyk sobie wezmę. Kilo sobie wezmę. Na pewno to powinna być łopata, ale nie ma. Koście są.
Ty na drewna nie musimy zbierać.
No, no.
Dobra, zbieramy wszystko.
Dobra. Zbieram drzwiczki jedne, drzwiczki drugie. Mm. Zbieram sobie na pewno to. Na pewno to. To, to na pewno.
Dobra. Tyle mi wystarczy.
Nawet bloki. Ja.
Tyle mi wystarczy.
Zbieraj to.
Ej, czekaj.
Albo nie, zostawimy sobie trochę tych rzeczy.
Wiesz co? Tam jeszcze gdzieś powinna być jakaś rzecz. Idziemy tam? Tam przed... Tam, gdzie są te płotki? Co?
Nie, ja idę, tu powinien być crafting przecież. O, tu jest.
To za, to za chwilę to. Za chwilę tam pójdziemy. Bo wiem, że tam gdzieś to było. Ale pamiętam, że to było zarąbiste. Tylko na pewno lepiej wygląda teraz. Wiesz o tym. Stary, dobry czas, wiesz o tym. No co mnie wyrzucasz ty w powietrze? Ty mnie wyrzucasz w powietrze, nawet nie umiem wyjść. Zrobiłem tu jakiś obraz. O, fajnie. O. Ej, Kacper!
Tu.
Patrz! Co się stało?
Fajno.
Fajne mam? <gasps> Jak fajnie widać. Ty, jak fajnie widać, jestem krasnalem. Ogrodnika. I patrz! Aaaa, wszędzie. Opa. Wiecie?
Przestań, ja mam żelazny kilo.
Ale nie kilowym, mieczem się to...
No mówię, mam żelazny miecz.
Czekaj, czekaj.
Nie bijemy się.
Oj, tam jest...
Ja idę tu zobaczyć.
Jakiś zły potwór tu przyszedł.
Przestań.
Ale to nie ja.
Chodź do mnie.
Gdzie jesteś? Najpierw.
Ale nie wejdź wejściem, chodź.
Ziemia mnie.
Chodź za mną. Tu jest wejście. Koło N P C-ów.
Tu. Wiem cię. Patrz.
Jak to zamurował? Co ty mi zrobiłeś? No, o. Nie da się przejść. Jak ty wyszłeś? To nic się nie da. Ej, woda! Ej, to kurwa, to wodę! Utknąłem!
Chodź, wychodzimy.
Utknąłem przez ścianę! Po co zalałeś tą wodę? I teraz jak mam wyjść? Jak mam wyjść?
Dobra, idę po ciebie.
Mister. Ty co się kapisz?
Wyszłeś?
Nie! Zostawiłeś mnie, potwora.
Dobra, chodź w ten las. Ja cię odkopę i chodź w ten las.
Dominik!
Teraz pójdziemy sobie w las. Zrobiłem krótkie cięcie, bo rodzice weszli do pokoju.
Gdzie jesteś?
O kurde!
Co to jest?
To idziemy za tym.
Tu następny. Tu jest następna. Jakiś coś tam na tym.
To chyba gdzieś prowadzi.
Nie wiem. Spotkamy się teraz właśnie w następnym będziemy.
No, jesteśmy ten las. Nie robię cięcia na razie.
Nie cięcie.
Ty, jakaś dynia.
Czekaj.
Nie. Ty, jakiś portal tam jest chyba. Zniszcz tą dynię.
Nie, ty zniszcz. Domki jakieś ty! Jaki duży ty debil!
Jaka chowira! Jaka chata!
O, jeszcze ten
Zabijemy tego, bo z niego możemy dostać żelazo.
tylko zabij. To będzie mój domek. To będzie mój domek.
Muszę ze mną kopać.
Tak. To może będzie trzy minuty. Ej, on po co ten, ten piesek? Tam jest piesek, ko.
Grzecznie. Bijemy ich!
Czekaj. To bardzo daleko. Ej, czekaj, czekaj. Tam jest następny. Jest pies.
Pięć cztery na jeden. Nie. Nie pobijesz mnie. Ej, one jak są w wodzie, to nas nie pobiją. Wyłaź na powietrze. Wyłaź na powietrze. Wyłaź na powietrze.
Mam oddychanie pod wodą.
To twój miecz. A potem się zabije.
Ile żelaza, dobra. W tym odcinku chodź, pożegnamy się.
I dziś ma to tam. Czekaj, zabiję mnie tak.
Pomóc ci?
Tak, te dwie się na mnie klepią. I dwóch się na mnie klepie. Ja to klep. Masz jest. Tak, dwóch mnie klepie.
Mój pies ci pomaga.
Jest.
Mój piesek ci pomaga.
Dzięki. Nie. Masz jest. A strasznie jesteśmy.
Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się.